Cześć, z tej strony Miłosz, witam Was na kanale Perfumolog, czyli miejscu, gdzie jak co tydzień rozmawiamy sobie o perfumach. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać kilka zapachów damskich. Zanim jednak do tego przejdziemy, chciałbym, żebyście wzięli tytuł dzisiejszego materiału z małym przymrużeniem oka. Oczywiście nie ma czegoś takiego jak najlepsze perfumy damskie czy męskie. Wszystkie prezentowane dzisiaj przeze mnie perfumy to mój subiektywny ranking. Jeżeli jesteście ciekawi moich opinii, moich ulubionych perfum damskich, to zostańcie ze mną. Oczywiście zachęcam Was również do tego, abyście odwiedzili sklep zapachniści kropka com kropka p l. Sklep ten posiada spory wybór perfum i mam wrażenie, że każdy znajdzie coś dla siebie. Dodatkowo przypominam o kodzie rabatowym o treści Perfumolog, dzięki któremu możecie kupić wszystkie dekanty, ale także niepełne flakony perfum o dziesięć procent taniej. Zainteresowanych odsyłam do opisu pod filmem. Zaczynamy od pierwszych spośród dziesięciu moich ulubionych perfum damskich i chciałbym tylko jeszcze zaznaczyć, że kolejność jest losowa. Calvin Klein Reveal, moim zdaniem perfumowa perełka i to ze względu na cenę, ponieważ nie są to zbyt drogie perfumy, ale także kompozycje, ponieważ ja nie znam nic podobnego. Jeżeli znacie, to napiszcie, bardzo chętnie przetestuję. Pomimo tego, że są to perfumy opisywane jako damskie, to ja sam niejednokrotnie nosiłem je na własnej skórze, ponieważ delikatnie przypominały mi Zoologist Squid za sprawą tego, że są to przede wszystkim słone perfumy z dużą ilością pieprzu. I właśnie ten delikatny element sprawiał, że wtedy, kiedy jeszcze nie posiadałem kałamarnicy od Zoologist, no to bardzo chętnie sięgałem po flakon żony. Uwielbiam słone perfumy, a taki właśnie jest Reveal za sprawą szarej ambry. Gdybym miał określić, jak pachnie ta kompozycja, to powiedziałbym, że jest słono-drzewna ze sporą ilością pieprzu. Pieprz ten najmocniej daje o sobie znać w szczególności na samym początku trwania zapachu na skórze. Pomimo tego, że jest to zapach słony, pełny nut pieprznych, to wydaje mi się, że im później, tym tego pieprzu jest mniej. W późnej bazie słono-drzewna pieprzność przeistacza się w coś bardziej kremowego. Nadal są to słone perfumy, ale wydaje mi się, że drzewo sandałowe sprawia, że zapach ten staje się delikatnie kremowy. Wraz z upływem czasu Reveal staje się delikatnie pudrowy i oczywiście odpowiada za to irys. Irys jest nutą w perfumach, którą często stosuje się po to właśnie, aby uzyskać taki efekt. Niemniej jednak od samego początku do końca jest to kompozycja słona. Moim zdaniem warta uwagi. Perfumy te są świetne, oryginalne, co ciekawe kojarzące się z morzem, z morską bryzą, ale nie użyłbym ich latem, ponieważ wydaje mi się, że posiadają swój ciężar. Moim zdaniem znacznie lepiej sprawdzą się chociażby jesienią. Kolejne perfumy to Nell od Kinetic Perfumes. Delina od Parfums de Marly to jedne z najbardziej popularnych perfum damskich, a wydaje mi się, że niewiele osób zna Nell, o którym chciałbym Wam opowiedzieć. Jest to kompozycja bliźniaczo podobna, ale moim zdaniem lepsza. Podobnie jak w Delinie, Nell to kompozycja, gdzie tematem przewodnim jest róża, ale róża podana w niesłychanie radosny i rześki sposób. I podobnie jak w Delinie, tutaj również mamy do czynienia z rześkim, niemal kwaśnym otwarciem, za sprawą liczi, ale także rabarbaru, Z tym, że Nell posiada w otwarciu również jabłko. Już po pierwszym teście nikt nie będzie miał wątpliwości, że Nell to perfumy inspirowane Deliną, ale mam wrażenie, że Nell jest zapachem ciekawszym, przede wszystkim bardziej rześkim i radosnym. Co prawda w bazie nabierają lekkiej słodyczy za sprawą waniliowego tła, ale to róża gra tutaj pierwsze skrzypce przez większość trwania życia kompozycji. Wydaje mi się, że mamy tutaj również trochę mchu dębowego. Kompozycja jest naprawdę ciekawa, fajna, pomimo tego, że zbliżona do Deliny, to sprawdźcie sami, bo wydaje mi się, że te perfumy są po prostu lepsze. Kolejne perfumy to zapach typu Love or Hate i mam tutaj na myśli Thierry Mugler Angel. Angel to przebogata kompozycja dla pewnych siebie kobiet, pełna przepychu i elegancji. Mamy tutaj pełno nut słodkich, takich jak karmel, czekolada, mleko. Pomijając drobne owocowe niuanse z otwarcia, są to głównie perfumy słodkie. I to właśnie z tego powodu tak wysoko cenię perfumy Thierry'ego Muglera. W swoich czasach te perfumy były innowacyjne i mówię tutaj zarówno o perfumach męskich, jak i damskich. Po raz pierwszy zaczęto wykorzystywać nuty słodkie na tak dużą skalę. Można więc powiedzieć, że Thierry Mugler był prekursorem perfum typu gourmand. Jeżeli są to perfumy słodkie, to dlaczego powiedziałem na samym początku, że jest to zapach typu Love or Hate? Ze względu na paczulę. Pomijając nuty słodkie, to właśnie paczula jest tutaj najważniejszym graczem. Niektórzy odbierają akord paczuli jako coś ziemistego, stęchłego, niemal piwnicznego. Dlatego też jest spora rzesza osób, która nigdy nie polubi się z Angelem. Ja natomiast uwielbiam te perfumy i uważam, że jest to przełomowe pachnidło. Połączenie paczuli, która świetnie kontrastuje nuty słodkie, jest czymś przepięknym. Kolejne perfumy to młodsza siostra Angela i mam tutaj na myśli Angel Muse. I mam wrażenie, że tutaj nie ma sensu zbyt mocno się rozgadywać, ponieważ jest to po prostu lżejsza, bardziej przystępna, bardziej casualowa wersja Angela. Skład ze względu na masło orzechowe mógłby sugerować, że będzie to po prostu bardziej słodka wariacja klasyka, natomiast mam wrażenie, że to mniejsza ilość paczuli sprawia, że ten zapach jest bardziej przystępny. Tak więc nadal jest to słodki zapach mocno zbliżony do klasyka, natomiast jeżeli nie jesteś w stanie przejść przez paczulowy wydźwięk oryginalnego Angela, no to proponuję sprawdzić Angel Muse, ponieważ te perfumy są po prostu bardziej przystępne. Perfumy numer cztery to H K K Tilia Cordata. Są to perfumy opisywane jako unisex, natomiast moim zdaniem zdecydowanie piękniej wybrzmiewają na damskiej skórze. Jeżeli sprawdzicie skład, to co prawda zobaczycie, że jest tutaj trochę owoców, trochę białych kwiatów, ale ja opisałbym te perfumy jako dość monotematyczny zapach, który głównie pachnie kwiatem lipy. Największą siłą tych perfum jest to, że lipa pachnie tutaj mega naturalnie i realistycznie, tak więc z jednej strony jest to zielony zapach, ale z drugiej lekko słodkawy, niemal o miodowym wydźwięku. Pachnie to genialnie i nie mamy tutaj ani grama syntetyczności. Jeżeli mówimy o kwiatach lipy, to do tej pory podobały mi się perfumy Pretty Machine, natomiast porównując je do omawianego zapachu, one po prostu pachną sztucznie i płasko. Jeżeli więc jesteście fankami lub fanami zapachu lipy, to zachęcam do testów.
Kolejne perfumy damskie, które uważam za piękne, to Givenchy L'Interdit Rouge, czyli słodki, ale nieulepny białokwiatowiec, gdzie mamy do czynienia ze sporą ilością tuberozy, a także jaśminu. Mam mały problem z otwarciem tych perfum. Ono jest słodkie za sprawą czerwonej pomarańczy, ale jest tutaj coś, co mój nos odbiera jako poziomkowy syrop. Słodycz z otwarcia jest jednak przełamana czymś ostrym i pachnie to naprawdę fajnie. Moim zdaniem najmniej atrakcyjna w tych perfumach jest późna baza, która staje się mdło słodka. Mam wrażenie lekko waniliowa. Pod sam koniec życia zapachu na skórze wychodzi również mdłe, nudne drzewo sandałowe, ale pomijając ostatni etap zapachu, uważam, że jest to świetne pachnidło, w szczególności dla fanów tuberozy. Kolejne perfumy to Lalique Perles de Lalique, czyli jak dla mnie zapach zimy i iskrzącego się mrozu. I chyba nie ma innych damskich perfum, które tak mocno kojarzyłyby mi się z zimową porą. Jest to chłodna, niemal lodowata róża wraz z pieprzem i to byłoby na tyle, bo moim zdaniem kompozycja ta niemal się nie rozwija, ale nie mówię tego jako minus, ponieważ sama w sobie jest piękna. Jeżeli sprawdzicie skład na Fragrantice, to zauważycie, że w perłach od Lalique nie ma Iso E Super. Natomiast występuje tutaj naprawdę w dużym stężeniu, nawet jak na standardy perfum, gdzie Iso E Super jest jednym z głównych składników. Dla fanów nietypowo podanej róży kompozycja obowiązkowa do przetestowania, tym bardziej, że są to tanie perfumy. Moja kolejna propozycja to Van Cleef and Arpels Orchid Vanille, czyli piękne gourmandowe pachnidło, gdzie dominuje wanilia wraz z gorzką czekoladą i są to perfumy dla osób, które ewidentnie lubią słodkości w perfumach. Niektórzy na Fragrantice zwracają uwagę, że te perfumy pachną jak waniliowy aromat do ciast. Ja z tym nie do końca mogę się zgodzić. Powiedziałbym nawet, że wanilia podana w tych perfumach pachnie wytrawnie. I pomimo tego, że dominują tutaj nuty jednoznacznie słodkie, to ja w żadnym wypadku nie nazwałbym tych perfum ulepnymi albo przesadnie słodkimi. Jest to piękny, świetny jakościowo otulacz, który wyjątkowo dobrze sprawdzi się jesienią oraz zimą. Na uwagę zasługują również parametry. Moja żona często aplikuje te perfumy do pracy i po powrocie po ośmiu godzinach mam wrażenie, że one nadal projektują. Kolejne perfumy to Hermès Twilly. Myślę, że jak na mainstream te perfumy są nietuzinkowe, a to za sprawą świetnie przedstawionej nuty imbiru. Postrzegam tę kompozycję jako wyjątkowo radosną, gdzie oprócz imbiru mamy do czynienia również z białymi kwiatami, z tuberozą, a także jaśminem. Ja z tuberozą czasami mam problem, ponieważ potrafi przytłoczyć całą kompozycję, natomiast tutaj nie mamy takiego efektu. Wydaje mi się, że te perfumy są nawet na swój sposób lekkie. Ja osobiście w perfumach uwielbiam imbir, a tutaj w połączeniu z jaśminem tworzy przepiękną kompozycję, która moim zdaniem idealnie pasuje do roześmianej, radosnej kobiety.
Ostatnie perfumy, jakie chciałbym Wam zarekomendować, to Ross and Ross Pale Blue Eyes. Te perfumy to genialny casualowiec, bo z jednej strony one się niczym nie wyróżniają, ale pachną po prostu dobrze. Są to perfumy orientalno-kwiatowe, gdzie dominują takie nuty jak tuberoza, a także fiołek. Początkowo mamy trochę świeższych nut, chociażby liść porzeczki, a także mandarynkę, ale ogólny wydźwięk jest kwiatowy. Moja żona twierdzi, że te perfumy mają wspólny pierwiastek z serią Poison od Diora, ale pachną po prostu lepiej. Są to perfumy raczej głośne i mocno projektujące, ale nie męczące i poza nutami kwiatowymi, które wyraźnie tutaj dominują, nutami takimi jak tuberoza, w bazie mamy sporo nut drzewnych, a także kaszmeran. Uważam, że całość pachnie świetnie. Jeżeli lubicie nieskomplikowany, ale dobry jakościowo i dobrze pachnący mainstream, to zachęcam Was do testów. I to byłoby na tyle. Oczywiście dziękuję za uwagę i napiszcie proszę w komentarzach Wasze ulubione perfumy damskie, a moją prośbę oczywiście kieruję zarówno do pań, jak i panów. Chętnie poznam nowe perfumy. Oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału, co pozwoli Ci być na bieżąco z kolejnymi materiałami, a także proszę o łapkę w górę dla lepszego zasięgu filmu. Widzimy się za tydzień, do zobaczenia, cześć!